Siema! Za nami jedenasta runda meczu o Mistrzostwo Świata. No i po ostatnich partiach, które były dość mdłe, a szczególnie partia numer dziesięć, dzisiaj przyszła partia, która bardzo możliwe, że rozstrzygnęła cały mecz. Także zachęcam do oglądania, a my już lecimy, bo w partii działo się bardzo, bardzo dużo. Także Gukesh grał kolorem białym i wiele osób uważało, że to będzie najważniejsza partia turnieju. Z prostego powodu są to przedostatnie białe e, Gukesha. No i w takiej sytuacji to jest ostatni moment, żeby jeszcze jakoś tam zaryzykować, no bo jak za dwie rundy znowu dostanie kolor biały i wtedy będzie dalej remis, no to raczej nie będzie przeginał, no bo wiadomo jak to jest. Każde ryzyko niesie za sobą jakieś tam konsekwencje, które mogłyby sprawić, że, Ding, że Gukesh partię by przegrał. Także tutaj wiedzieliśmy, że stanie się coś ciekawego i faktycznie zadziało się, ponieważ nastąpiło skoczek F trzy, czarne zagrały D pięć i białe zagrały C cztery. I jest to partia, w pewnym sensie partia angielska, czy bardziej Reti. Natomiast ta kolejność sprawia, że czarne oczywiście mogą zagrać E sześć, mogą zagrać C sześć, natomiast nie bez powodu silnik już pokazuje przewagę koloru czarnego. Oczywiście to nie jest dużo, nie? Ale czarne mogą zagrać posunięcie D cztery i zyskać trochę przestrzeni. I tutaj białe grają posunięcie B cztery i mamy takie dziwne ustawienie, gdzie białe już od pierwszych ruchów cisną na skrzydle, hetma-, na skrzydle hetmańskim, natomiast z drugiej strony czarne mają przewagę przestrzeni. Nastąpiło tutaj C pięć, E trzy, skoczek F sześć, A trzy, yy, goniec G cztery i teraz dzieje się coś ciekawego. Tu jeszcze dodam, powiedzmy, bicie, bicie i H trzy. I zauważcie, co się stało. Ding, Ding stracił godzinę i trzy minuty na pierwsze siedem posunięć. Gukesh stracił niecałą minutę. Wiadomym było, że w tym momencie Gukesh jest na jak najlepszej drodze do tego, żeby osiągnąć jakieś zwycięstwo w tej partii, albo przynajmniej nałożyć presję. Musiałoby się zadziać coś bardzo dziwnego, żeby, żeby tutaj, nie wiem, na przykład Ding wyszedł na prowadzenie, jeżeli chodzi o czas. Nastąpiło tutaj bicie, bicie, hetman C siedem i białe zagrały D trzy. Bardzo szybko, zauważcie, Gukesh stracił sześć minut, zagrał posunięcie D trzy, po czym nagle okazało się, że coś tu, kurczę, poszło nie tak. To, co trzeba było zrobić, i domyślam się, że wiecie, Grzegorz Gajewski na przykład, który jest trenerem yy, Gukesha, raczej pokazywał mu te warianty i pokazywał mu posunięcie właśnie C pięć, żeby ograniczyć potencjalnie tego gońca, żeby ten goniec gdzieś tam wyszedł, nie martwimy się o posunięcia typu A pięć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast widać było, że Gukesh zagrał D trzy, nastąpiło A pięć, B pięć, skoczek D siedem i nagle Gukesh, widać było w jego oczach taki, powiedzmy, trochę strach. Widać było, że on po prostu pomylił sobie wariant. Widać było, że on nie chciał tak grać, zagrał od ręki, żeby, jakby wiecie, wywrzeć presję na przeciwniku i to się odbiło na nim, bo okazuje się, że to jest błąd, bo Nie można zostawić takiej dziury na polu C pięć. Po prostu nie można. Może on powinien miał jakieś notatki, w których B pięć było grywane, ale tylko w sytuacji, w której na C pięć stał jeszcze pionek. Coś w tym stylu. Ewidentnie się pomylił. I wcześniej wam powiedziałem, że musiałoby się zadziać coś bardzo dziwnego, żeby tutaj Ding Liren wyszedł na prowadzenie, jeżeli chodzi o czas. Gukesh nad następnym ruchem myślał godzinę. I on nie liczył. Widać było, że on po prostu walczy sam ze sobą i mówi sobie w swoim języku coś w stylu: Gukesh, ty kretynie, dlaczego nie zastanowiłeś się trochę dłużej? <laughs> Coś w tym stylu. Widać było, że on walczy sam ze sobą. No i w końcu zagrał G trzy, a czas się wyrównał. I problem jest taki, że ta pozycja jest po prostu bardzo zła dla koloru białego. Figury są niewyprowadzone, jedyna figura wyprowadzona to jest hetman. No, czarne grają logiczne ruchy, czyli skoczek C pięć, nastąpiło goniec G dwa. Skoczek sobie wrócił, żeby skoczki trzymały się za rączki, dodatkowo grożą jakieś szachy, to w ogóle w tym momencie można było dać szacha, aczkolwiek tutaj prawdopodobnie po ruchu król D jeden okazuje się, że nic złego się nie dzieje. No, to akurat misklik. E, dodam także, że tutaj cały czas po ruchu goniec G dwa, może tak patrzycie i sobie myślicie, o co chodzi? Koń B trzy, podwójne uderzenie. I czarne wydaje się, że zdobywają materiał. Ale szczerze mówiąc, po biciu, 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 tutaj goniec da szacha, następuje odejście i co prawda zdobywamy jakość, ale to tak wygląda trochę dziwnie, co nie? To znaczy białe mają parę gońców, białe mają te pionki, które będą szły. Z ludzkiego punktu widzenia nikt nie chce dostać takiej pozycji kolorem czarnym. Yy, dlatego nastąpiło skoczek D siedem, roszada, skoczek E pięć, hetman F cztery. Yy, no i tutaj oczywiście po jakimkolwiek biciu nastąpi bicie na D pięć, jakiekolwiek wymiany dla Dinga raczej nie są na rękę, także nastąpiło jeszcze wieża D osiem, wieża D jeden, obrona. Teraz tego bić nie można, bo po biciu, biciu tutaj hetman jest wiszący. I w tym momencie mam do was pytanie. Możecie zapauzować filmik i zastanowić się, co byście kolorem czarnym zagrali. Bo gwarantuję wam, że ruch, który wy byście wybrali, jest prawdopodobnie lepszy niż to, co wygrał, yy, co wybrał Ding Liren. Bo nie trzeba być specjalistą, żeby zobaczyć, że mamy problem z tym gońcem i fajnie by było go ustawić na przykład na D sześć. Najlepszy ruch w pozycji to jest E sześć, żeby wyprowadzić gońca. Hikaru Nakamura podczas streama mówił, jeżeli tu nastąpi E sześć, to Ding prawdopodobnie wygra gierkę, bo ta pozycja, pomimo tego, że to jest minus zero przecinek osiem, to ona jest mega zła dla białego. Właśnie z tego względu, że on nie ma się za bardzo jak ruszać. Trudno jest tutaj znaleźć jakieś mądre posunięcia. Natomiast Ding Liren Zagrał G sześć. Z takim planem, że prawdopodobnie chce zagrać H pięć i goniec H sześć. Natomiast białe zagrały A cztery, teraz ten goniec może gdzieś tam kiedyś wyjdzie. Czarne zagrały H pięć i nastąpiło B sześć. Bardzo dobre posunięcie, zajęcie wymagające krzep, czyli odciąganie. Nie można tego zbić, bo odciągniemy od obrony skoczka hetmana. E, dlatego hetman musi utrzymać się na tych dwóch polach i teraz dzieją się po raz kolejny mega ciekawe rzeczy. Dodam, że kontrola jest po czterdziestym ruchu, a to jest posunięcie numer siedemnaście. Zawodnicy mają po trzydzieści dwadzieścia minut, żeby zagrać dwadzieścia kilka ruchów yy, w tej partii do, i dotrzeć do kontroli. Więc tutaj to już nie jest Mistrzostwa Świata w szachach klasycznych, to są Mistrzostwa Świata w rapidzie na dobrą sprawę. No i można zagrać dwa ruchy, bo musimy bronić tego skoczka. Po hetman B osiem dzieją się totalne zadyma. Dzieje się totalna zadyma, bo chcemy zbić. Jeżeli białe zagrałyby najlepszy ruch według komputera, to zagrałyby tu. I po ruchu skoczek B trzy dzieją się niesamowite rzeczy, bo tu, tu, goniec idzie na F cztery, żeby związać, goniec G siedem, hetman daje szacha, król F osiem, skoczek idzie na D dwa, wieża idzie na E jeden, komputer pokazywał warianty, muszę się napić, bo zaschło mi w gardle, ale komputer pokazał wa-, pokazywał warianty, gdzie ten skoczek sobie normalnie wychodzi i czarne mają w całą wieżę więcej, ale ze względu na ustawienie króla na F osiem, ze względu na to związanie, na te gońce, pozycja jest koło równości. Niesamowite, ale nie w stylu Dinga. Dlatego Ding zagrał bardziej na spokojnie, według komputera swoją drogą najlepszy ruch, a mianowicie hetman D sześć. Nastąpiło goniec A trzy, goniec H sześć i teraz sekwencja posunięć, która jest bardzo mocno forsowna, a mianowicie po prostu bicie, odbicie i hetman idzie na E cztery, skoczek C sześć, żeby bronić tego punktu na B siedem. Od razu lepiej. Białe zagrały skoczek A trzy, żeby tym skoczkiem gdzieś tam prawdopodobnie wchodzić. Nastąpiło wieża D siedem, co już zaczęło być krokiem w złą stronę troszeczkę, bo trzeba było tutaj dużo łatwiej, dużo bardziej komputer, yy, mówił, żeby zagrać roszadę. I po takim ruchu, nie, yy, drugą wieżą, żeby skoczek nie wisiał, e, zagrać po prostu skoczek B cztery. No i wiecie, to jest taka pozycja, że czarne, białe niby zdobywają, ale po biciu, biciu tutaj wszystko, dużo rzeczy się wymienia. Natomiast nastąpiło tutaj wieża D siedem, skoczek poszedł na C dwa, nastąpiło bicie, wieża B jeden, hetman C siedem, wieża B pięć i roszada. Cały czas białe mają trochę przewagi, yy, ale muszą grać dokładnie. Natomiast czarne mają pionka więcej. Ten pionek jeszcze nie został odzyskany, także czarne mają po prostu pionka więcej. Są też różnobarwne gońce, także można było zakładać, że tutaj będziemy zmierzać raczej do remisu. Oczywiście można zagrać tu, można atakować, ale zaczęło dziać się coś bardzo dziwnego i coś, Co już w tym meczu kilkukrotnie się zadziało. Po pierwsze, Gukesh wybiera ruch, który nie jest optymalny. Myślę, że Ding w tej pozycji brał pod uwagę tylko wieża B jeden i, i to jest najlepszy ruch w pozycji po prostu. I tam wiecie, gramy jakieś wieża B osiem, hetman C osiem, coś tam, coś tam. Natomiast Gukesh zagrał skoczek A jeden. I przez chwilę nawet komputer <laughs> zaczął pokazywać, że to jest bez sensu. Kompu- komputerowe linie wyglądały w ten sposób, że za dwa ruchy wracamy skoczkiem na C dwa. Natomiast plan Gukesha był taki, że skoczek idzie na A jeden, skoczek idzie na B trzy i wejdzie na C pięć. I ten skoczek będzie tutaj mega silny. Nastąpiło wieża B osiem, skoczek B trzy i w tym momencie trzeba zagrać wieża D sześć. Żeby bronić tu, a dodatkowo jeszcze grozić ruchem typu wieża E sześć. Nawet ruch wcześniej dobrze było zagrać w ten sposób. Czyli zamiast wieża B osiem zagrać tu, żeby po tym ruchu mieć to, to i nawet jakieś remisowe warianty tutaj się pojawiały. Natomiast po ruchu wieża B osiem nastąpiło skoczek B trzy i czarne się pomyliły. Czarne zagrały E sześć. I grający czarnymi po prostu się posypał. Ding Liren posypał się, bo po ruchu skoczek C pięć wieża poszła na E siedem i w tym momencie białe mogą zbić na B siedem i po prostu przejść do pozycji, która jest dla nich prawdopodobnie wygrana. Bo po biciu, zauważcie, bijemy, zdobyliśmy pionka. Natomiast są to różnobarwne gońce. Być może Gukesh stwierdził, że to jest niewystarczające i zagrał ruch wieża B jeden, ruch, który jest wypuszczeniem trochę przewagi, bo czarne mogą zagrać teraz skoczek B siedem i oczywiście nastąpi tutaj, goniec pójdzie na F osiem, ale kontrola nad czarnymi polami będzie wystarczająca. Komputer mówi, że to nie jest prawie że lepsza pozycja dla koloru białego, pomimo tego, że ten pionek został zdobyty. Natomiast Ding Liren zagrał ruch hetman C osiem i podstawił kombinację. Podstawił ruch hetman bije C sześć. Poświęcenie w pewnym sensie hetmana, ale nie można go odbić, bo po ruchu wieża B osiem odbijamy i po ruchu hetman C sześć Ding Liren zatrzymał czas i poddał się. I mamy prowadzenie w meczu dla zawodnika z Indii. Gukesh prowadzi sześć do pięciu i zaryzykuję to stwierdzenie, w tym ten mecz właśnie się zakończył. Bo nie widzę po Dingu, że on nagle na trzy ostatnie rundy wyjdzie i zacznie wygrywać partię. Po prostu tego nie widzę. Ma dwa razy kolor biały, będzie... No, nawet nie wiem, czy mogę powiedzieć, że będzie próbował, bo dla mnie Ding po prostu nie do końca chce już być mistrzem świata. No i tak to wygląda. Także moim zdaniem Gukesh zostanie mistrzem świata, no ale ten mecz musi zostać dokończony. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i nara.